Cześć, Sebastian Grabowski, MiastoMiasto. Dzisiaj odwiedzamy Nałęczów, aby pokazać Wam, jak wygląda smartne uzdrowisko sanatorium oraz na czym polegają rowery trzeciej, czwartej generacji. Jeden z głównych fundamentów mobilności w nowoczesnych miastach. Do zobaczenia w Nałęczowie. Nałęczów, gmina wiejsko-miejska, w której mieszka prawie dziewięć tysięcy mieszkańców. Budżet Nałęczowa to ponad siedemdziesiąt milionów złotych. Patrząc na lata wsteczne, praktycznie w ciągu czterech lat podwoiła swój budżet. Historia Nałęczowa sięga roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego pierwszego, kiedy Stanisław Małachowski, zakupując część tej ziemi, nadał nazwę nowo tworzącemu się miastu od swojego herbu, czyli Nałęcz. W mieście tym przebywali znani poeci, pisarze jak Bolesław Prus, Stefan Żeromski czy też Henryk Sienkiewicz. My dzisiaj w Nałęczowie pokażemy Wam, na czym polegają rowery trzeciej, czwartej generacji, czyli ten ekologiczny, fajny, nowatorski sposób poruszania się w miastach polskich. Ale o tym za chwilę. Jesteśmy przy rowerach czwartej generacji. W Nałęczowie turyści, mieszkańcy, kuracjusze mogą wypożyczać, korzystać rowery, które nazywamy rowerami czwartej generacji. Dostępne są zarówno rowery tandem, cargo, czy też konwencjonalne. Rower czwartej generacji z punktu widzenia swojej konstrukcji niczym do końca nie różni się od zwykłego roweru, który mamy w domu. Różnicy nadaje mu system tak zwanej kontroli jazdy oraz odpowiednie skojarzone z nim aplikacje oraz systemy, które pozwalają w czasie rzeczywistym sparować, połączyć użytkownika oraz dany rower, który zostaje wypożyczony. Jak to się odbywa? Mamy loka, Mamy Q R kody, które znajdują się zarówno w rowerze, jak i w aplikacji. Tak wygląda lok, blokada, która znajduje się na tylnym kole. No i jak widzicie, rower i ta blokada, która jest ze sobą bardzo silnie sprzężona, posiada kody Q R kod tutaj i tutaj. Ten kod charakteryzuje nam w sposób unikalny rower, który jest wypożyczony. Z drugiej strony mamy aplikację, która nam łączy telefon, smartfon z użytkownikiem, który chciałby z tego roweru korzystać. Zbliżenie swojego telefonu do tego Q R kodu powoduje nam w czasie rzeczywistym sparowanie chcącego wypożyczyć oraz rower, który zostanie wypożyczony. W tym samym czasie system porównuje, czy ja jako użytkownik posiadam środki, żeby ten rower wypożyczyć. W kolejnym kroku, jeżeli posiadam, następuje połączenie i wysyłany jest sygnał po internecie, protokołach T C P I P odpowiednio szyfrowanych do tego loka, który po prostu nam się odpina. Dzięki temu użytkownik bierze rower i jedzie zwiedzać przepiękny Nałęczów. Parę słów o rowerach trzeciej oraz czwartej generacji. System, który znajduje się nam w Nałęczowie, jest systemem, nazwałbym go hybrydowym, dlatego też na swój sposób unikalnym, ponieważ łączy on rowery trzeciej oraz czwartej generacji. Trzecia generacja, czyli poprzedzająca to, co możemy doświadczyć w Nałęczowie, polega na tym, że mamy takie wielkie stacje dokujące rowery, czyli po prostu musimy pojechać i zostawić ten rower przy stacji dokującej. Czwarta generacja pozwala dowolnie rowery pozostawić w miejscu, w którym mamy ochotę, albo miasto przeznaczyło odpowiednie tereny. Połączenie tych dwóch systemów daje nam możliwość zarówno opcji jednej, jak i opcji drugiej. A teraz parę słów o aplikacji, którą pokażemy Wam dosyć namacalnie, jak ona funkcjonuje z punktu widzenia roweru oraz użytkownika. Uruchamiamy aplikację. Aplikacja, wykorzystując system G P S, namierza nam klienta, który będzie z danego roweru korzystał, oraz wszystkie rowery, które znajdują się w okolicy. Możemy doładować swoje konto, jeżeli jest ono doładowane, wtedy jako użytkownik możemy korzystać. Należy pamiętać, że w Nałęczowie każde wypożyczenie ma pierwsze dziesięć minut za darmo. Jeżeli bierzemy udział w projekcie recyklingowym, to również z tego też tytułu otrzymujemy pewne minuty za darmo do jeżdżenia. W kolejnym kroku, jak chcemy rower odblokować i z niego korzystać, klikamy sobie możliwość odkodowania, wtedy w aparacie skanujemy Q R kod, dzięki czemu następuje jednocześnie sparowanie aplikacji systemem. Jeżeli mamy środki, system pozwala nam wypożyczyć rower i jedziemy zwiedzać piękny Nałęczów.
Zostawiamy rower pod Urzędem Miasta. Miejsce do tego celu przeznaczone i pamiętajcie, koniecznie zamykamy ręcznie loka, żeby inna osoba mogła również z tego roweru skorzystać. Witam, panie burmistrzu.
Witam, dzień dobry. Witam w Nałęczowie.
Dzień dobry, panie burmistrzu. Byłem przygotowany na jakiś ogromny deszcz. Okazało się, że zostało mnie miasto w budowie oraz piękne słońce. Jakim miastem jest Nałęczów?
Nałęczów jest miastem pięknym, zielonym, rozkwitającym, miasto ogród, miastem uzdrowiskowym, leczącym nadciśnienie, choroby serca i współistniejące, e, miastem wypoczynkowym, miastem przyjaznym dla mieszkańców też, jeśli chodzi o osiedlanie się tutaj, życie, bo jest takim troszeczkę slow city, nie jest to duże, duża metropolia, ale znajdująca się też w pobliżu dużej metropolii, bo przecież mamy Lublin niedaleko, Puławy, więc są miejsca pracy, e, ośrodki duże kultury, a Nałęczów jest miejscem na to, żeby żyć, mieszkać fajnie i wypoczywać też.
Bo miasto takie slow city, jak pan burmistrz wspomniał, oraz miasto jednak wypoczynkowe to miasto, w którym ludzie wypoczywają. A tak. Czy ma tą swoją charakterystykę takiej smartności? Bo ja cały czas szukam w polskim samorządzie tego pierwiastka inteligencji.
To, co Pan powiedział o tej smartności, to jest to kwestia też punktu widzenia. Ja myślę, że każdy inaczej postrzega trochę to, to SmartCity. Dla mnie jako samorządowca SmartCity to jest też umiejętne zarządzanie miastem i jego budżetem, żeby rozwiązywać różne problemy mieszkańców. A jak się ma pewne ograniczenia budżetowe, to, to smartne zarządzanie powinno polegać na tym, żeby maksymalnie każdą złotówkę w budżecie wykorzystać. I na tym się też opiera nasza strategia, ponieważ my opieramy swoje inwestycje na pozyskiwaniu dotacji. Właśnie po to, żeby zwielokrotnić te, te nasze możliwości inwestycyjne. I to się dzieje w Nałęczowie od kilku lat. Zresztą e, nawet ubiegły rok i pewne rankingi, chociaż ja nie zwracam do końca uwagi na rankingi, ale nawet w rankingu Rzeczypospolitej znaleźliśmy się na szesnastym miejscu w Polsce, jeśli chodzi o poziom pozyskiwanych dotacji w przeliczeniu na mieszkańca, co jest naprawdę dużym sukcesem.
Tych samorządów w Polsce mamy jednak parę tysięcy.
Mamy parę tysięcy. I to, co Pan powiedział, jesteśmy dzisiaj miastem w budowie rzeczywiście. No, pogoda kalifornijska, słońce świeci, deszczu nie ma, ale, ale w kilku miejscach są duże inwestycje, poczynając od obwodnicy Nałęczowa, która się w tej chwili buduje po takie lokalne, rewitalizacyjne działania i na terenie Parku Zdrojowego, centrum miasta, Wzgórze Poniatówka, notabene e, jesteśmy młodym samorządem jako miasto, bo, e, bo będziemy teraz e, święcić w przyszłym roku okrągłą, okrągłą dopiero rocznicę, ale to jest poniżej setki. E, e, tradycja uzdrowiskowa to jest ponad dwieście lat, natomiast w trakcie rewitalizacji Wzgórza Poniatówka okazało się, że e, były elementy starego grodziska z przełomu dziesiątego dwunastego wieku, czyli tutaj ta tradycja nałęczowa jednak jest długa.
Czyli klimat, klimat, warunki, woda, miejsce już sprzyjały wtedy, żeby tutaj w tej części się osadzać.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Panie burmistrzu, ale nie wspomniał Pan o jednej rzeczy. Jeden z lepszych w Polsce systemów rowerowych, hybrydowy. Czy w ogóle mieszkańcy są z niego zadowoleni? Bo to jest unikalny system, patrząc na swoje funkcje, na różne rowery, również elektryczne.
Tak, myślę, że jeden z pierwszych w Polsce, jeśli chodzi o czwartą generację, to jest ten ciąg dalszy mojej wypowiedzi dotyczącej smartnego zarządzania i SmartCity, tak, bo y, przez chwilę skoncentrowałem się na tych elementach budżetowych, pozyskiwanie dotacji, ale to rzeczywiście też wdrażanie takich nowoczesnych rozwiązań, które poprawiają jakość życia mieszkańców, jakość funkcjonowania samorządów. Właśnie chyba jako jedna z pierwszych gmin uzdrowiskowych i w ogóle takich niedużych gmin wprowadziliśmy w ubiegłym roku system roweru miejskiego. Co więcej, jest to system czwartej generacji, czyli jest geolokalizacja rowerów, wszystko działa na aplikacji, nie ma stacji specjalnych odstawiania, także w każdym miejscu można sobie zdefiniować wirtualnie to, to miejsce, w którym klient rowery odstawi. Ta usługa jest dedykowana i mieszkańcom, ale też turystom przede wszystkim, kuracjuszom, którzy przyjeżdżają do Nałęczowa, mogą zwiedzać okolice, dojechać do samego Kazimierza, Wojciechowa, Wąwolnicy. Nie skupiamy się tylko w obrębie naszej własnej gminy. Dla kuracjuszy, turystów i mieszkańców też mamy smartne rozwiązanie i prom- promowanie też pe- pewnych nowych technologii, czyli elektryczny autobus, który kursuje pomiędzy centrum miasteczka a...
Przyznam się, że go też nagraliśmy. Dzisiaj akurat mieliśmy to szczęście, że nam się objawił za naszym nagraniem, kiedy omawiałem rowery.
Super. Tak. Tak. Tak, właśnie on jest dedykowany temu, żeby pewne rozwiązania nowoczesne i proekologiczne promować, tak, i się świetnie sprawdza. Komunikuje miasteczko z dworcem kolejowym. Kuracjusze i mieszkańcy korzystają też z rowerów. Zresztą też wspólnie z, z jednym z podmiotów gospodarczych wprowadziliśmy taki system bezpłatnych minut za zdawanie butelek P E T u nas, tak?
No i to właśnie jest taki element, który mi, który mi się ewidentnie bardzo spodobał, że łączycie jakby ten rower, czyli bycie tym ekologicznym, łącznie z tym recyklingiem, czyli oddawaniem tego plastiku i w zamian turysta, bardziej mieszkaniec może z tego roweru korzystać.
I, i to też działa. Tak jest. Dokładnie. Tak jest I, i cały czas konsekwentnie na pewno będziemy to promować. Jest to pierwszy rok edycji takiego działania, ale, ale przymierzamy się do tego, żeby... To jest taka praca u podstaw trochę, prawda? Ale na pewno będziemy w kolejnym roku również to organizować.
Czyli panie burmistrzu, smartne miasto, inteligentni, smartni mieszkańcy, dużo turystów. Życzę sukcesów i do zobaczenia.
Dziękuję i zapraszam ponownie do Nałęczowa.
Dziękuję bardzo. Inteligentny Nałęczów to bez wątpienia miasto, miejsce, do którego będę wracał.
Pokazaliśmy Wam dzisiaj trochę miasta, samego Nałęczowa oraz bez wątpienia miasto, które jest w dużej przebudowie, bo te inwestycje tutaj po prostu są widoczne zarówno w Parku Zdrojowym, jak i dookoła. Rowery czwartej, trzeciej generacji, czyli system, który jest tutaj zaimplementowany, bez wątpienia jest unikalny. Pokazuje on, że można w takich miejscach jak uzdrowisko, Nałęczów wdrażać innowacyjne, ciekawe produkty, które trochę zmieniają percepcję z tego samochodu na zielony, ekologiczny rower. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Szczególnie proszę o łapkę do góry i subskrypcję kanału MiastoMiasto, ponieważ staram się pokazywać Wam tam fajne przypadki, a Nałęczów bez wątpienia taki jest. Ja Was żegnam i do kolejnego odcinka.